W ciemnym, ledwo oświetlonym pokoju siedzi Maria emerytka, której życie przez lata było walką o przetrwanie. Jej zmęczone dłonie drżą, gdy trzyma rachunek za leki, rachunki za prąd i rosnące koszty utrzymania. Każdy grosz był liczony, każda złotówka miała znaczenie. Ale tego dnia wszystko miało się zmienić. ZUS, instytucja, która dla wielu była symbolem biurokracji i beznamiętnego systemu, miała wykonać ruch, który wstrząśnie fundamentami egzystencji tysięcy emerytów. cztery tysiące złotych kwota, która dla niektórych brzmiała jak mirażowe marzenie, miała stać się rzeczywistością. Ale skąd nagle taka kwota? Co spowodowało, że rząd zdecydował się na tak bezprecedensowy krok? Odpowiedź kryła się w gęstwinie politycznych decyzji, ekonomicznych kalkulacji i społecznych przemian, które narastały latami. Historia emerytów w Polsce to opowieść o ciągłej walce. Pokolenie, które zbudowało fundamenty dzisiejszej Polski, często musiało wybierać między kupnem leków a opłaceniem rachunków. Ich emerytury przez lata niedostateczne, często urągające godności były symbolem systemu, który zdawał się zapominać o tych, którzy najbardziej poświęcili. Ale tego dnia wszystko miało ulec zmianie. cztery tysiące złotych kwota, która mogła oznaczać różnicę między wegetacją a godnym życiem. To nie była tylko pomoc finansowa. To była forma zadośćuczynienia, recognition ich wieloletniej pracy, ich wyrzeczeń, ich nieustannej walki o przetrwanie. W biurach ZUS trwały gorączkowe przygotowania. Urzędnicy wiedzieli, że to więcej niż tylko kolejny przelew. To moment historyczny, który mógł zmienić postrzeganie systemu emerytalnego w Polsce. Ale pytanie wciąż pozostawało, dlaczego akurat teraz? Dlaczego akurat cztery tysiące złotych? Odpowiedź na to pytanie kryła się w zawiłościach ekonomicznej strategii, w której każda złotówka była starannie przemyślana. Inflacja, rosnące koszty życia, pandemia, wszystkie te czynniki tworzyły perfect storm, która doprowadziła do tego historycznego momentu. To nie była jałmużna, to była inwestycja w najcenniejszy kapitał, jaki posiada każde społeczeństwo: jego seniorów. Dla Marii i tysięcy jej rówieśników ta kwota oznaczała więcej niż tylko pieniądze. To była nadzieja. To była godność. To była wreszcie możliwość odetchnięcia z ulgą i pomyślenia o czymś więcej niż tylko przetrwanie. W miastach i wsiach, w małych mieszkaniach i domach opieki setki tysięcy emerytów wstrzymało oddech. Telefony dzwoniły, sąsiedzi rozmawiali, rodziny się zacieśniały. Nagle everyone stawał się częścią większej opowieści, opowieści o sprawiedliwości, solidarności i szacunku. Ale czy ta kwota rozwiąże wszystkie problemy emerytów? Czy to początek prawdziwej zmiany, czy tylko chwilowy błysk nadziei? Odpowiedź nie była prosta, a jej konsekwencje mogły być daleko idące.
W kolejnych dniach media będą analizować każdy aspekt tej decyzji. Ekonomiści będą przedstawiać swoje teorie, politycy będą się spierać, ale dla emerytów liczyć się będzie tylko jedno: realna pomoc w trudnych czasach. Maria patrzy przez okno, a jej wzrok jest pełen nadziei. Cztery tysiące złotych kwota, która może zmienić wszystko. Nie tylko jej życie, ale życie całego pokolenia, które przez lata było niedoceniane i marginalizowane. Każda historia ma swoją głębię, swoje ukryte warstwy. A historia czterech tysięcy złotych dla emerytów była jak góra lodowa. To, co widać na powierzchni, to zaledwie ułamek prawdziwej rzeczywistości. Za numerami, za statystykami kryją się prawdziwe ludzkie losy. Weźmy Stanisława, emeryta z małego miasteczka na Podkarpaciu. Jego życie to mozaika trudnych doświadczeń, czasy P R L u, transformacja ustrojowa, długie lata pracy w fabryce, gdzie każdy dzień był walką o przetrwanie. A teraz? Nagle pojawia się szansa na godniejsze życie. System emerytalny w Polsce to nie jest tylko kwestia liczb. To opowieść o pokoleniu, które zbudowało fundamenty dzisiejszego państwa. Ci ludzie pamiętają czasy, gdy pieniądze traciły wartość w ciągu jednego dnia, gdy trzeba było stać w kolejkach po podstawowe artykuły. Ich odporność, determinacja to prawdziwy kapitał, którego nie można zmierzyć żadną walutą. Ale dlaczego akurat cztery tysiące złotych? Odpowiedź kryje się w zawiłościach ekonomicznej strategii rządu. To nie była przypadkowa kwota. To wynik skomplikowanych analiz, które uwzględniały inflację, rosnące koszty życia, realną siłę nabywczą emerytów. W tle tej decyzji toczyła się prawdziwa bitwa. Bitwa o godność seniorów, o ich miejsce we współczesnym społeczeństwie. Bo emerytura to nie tylko pieniądze. To wieloletniej pracy, to forma społecznego szacunku. Dla wielu emerytów ta kwota oznaczała więcej niż tylko dodatkowe środki. To była możliwość kupienia leków bez liczenia każdego grosza, to była szansa na małą przyjemność, której przez lata sobie odmawiali. Być może wspólny obiad z rodziną, być może książka, którą zawsze chcieli przeczytać, ale nigdy nie mieli na nią stać. System ZUS stawał się czymś więcej niż tylko urzędem. Stawał się symbolem solidarności międzypokoleniowej. To przypomnienie, że społeczeństwo to nie tylko młodzi, dynamiczni pracownicy. To także ci, którzy przez całe życie budowali naszą wspólną rzeczywistość. Ale nie wszystko było idealne. Wciąż pozostawały pytania. Czy cztery tysiące złotych wystarczy? Czy to początek prawdziwej zmiany, czy tylko chwilowy gest? Ekonomiści spierali się, politycy prowadzili zaciekłe dyskusje, a emeryt z małej wioski dalej zastanawiał się, czy wreszcie będzie mógł godnie żyć. Historia Marii, Stanisława i tysięcy innych emerytów stawała się głosem całego pokolenia. Głosem, który domagał się nie tylko pieniędzy, ale przede wszystkim szacunku i godności.
W tle tych wszystkich wydarzeń toczyło się coś więcej niż tylko zwykła transakcja. To była bitwa o duszę, o pamięć, o recognition wieloletniej ciężkiej pracy. Każda złotówka miała swoje imię, swoją historię, swoje marzenia. Czy ta kwota zmieni wszystko? Czy będzie początkiem prawdziwej rewolucji w systemie emerytalnym? Odpowiedź była złożona, wielowarstwowa, tak jak złożone było życie każdego emeryta. I choć oficjalne komunikaty mówiły o wsparciu finansowym, prawdziwa wartość tej decyzji była gdzie indziej. W łzach wzruszenia, w uśmiechu ulgi, w poczuciu, że wreszcie ktoś zauważył ich trud. To nie była tylko decyzja ekonomiczna. To była deklaracja wartości. Deklaracja, że w tym społeczeństwie każdy bez względu na wiek ma prawo do godnego życia. A historia czterech tysięcy złotych dopiero się zaczynała. Władza wie, że pieniądze to tylko początek. Prawdziwa zmiana dzieje się w sercach i umysłach ludzi. A historia czterech tysięcy złotych stawała się czymś więcej niż tylko kolejnym epizodem w skomplikowanej narracji polskiego systemu emerytalnego. W małym mieszkaniu na krakowskim Kazimierzu Helena siedziała przy starym, pamiętającym czasy P R L-u stole. Jej dłonie, purejn pracą i czasem, delikatnie rozłożyły list z ZUS-u. Każda zmarszczka na jej twarzy opowiadała historię historię kobiety, która przetrwała wojnę, komunizm, transformację ustrojową i dziesiątki innych życiowych wyzwań. Cztery tysiące złotych. Kwota, która dla młodych mogła wydawać się błahostką, dla niej była jak wyrok. Wyrok łaski, wyrok sprawiedliwości, wyrok remembered. Ale ta historia miała jeszcze więcej warstw. Za każdą złotówką kryły się dziesiątki ludzkich losów, dziesiątki niewyplewionych krzywd, dziesiątki niedopowiedzianych historii. To nie była tylko kwestia pieniędzy. To była kwestia godności. W gabinetach decyzyjnych toczyły się niewidoczne dla zwykłego obywatela rozmowy. Ekonomiści z najlepszych uczelni, politycy z różnych opcji, eksperci od zabezpieczeń społecznych wszyscy wiedzieli, że ta decyzja to więcej niż tylko numeryczna kalkulacja. Inflacja była jak niewidzialny wróg. Zjadała oszczędności, niszczyła plany, degradowała marzenia. A emeryt był zawsze najbardziej narażony na jej niszczycielskie działanie. Ci, którzy całe życie odkładali, nagle zauważali, że ich oszczędności są warte tyle, co kawałek papieru. Stanisław, emerytowany górnik z Śląska, pamiętał czasy, gdy za swoją ciężką pracę dostawał symboliczne grosze. Jego córka, menedżer w nowoczesnej korporacji, nie mogła zrozumieć, przez ile trudów musiał przejść jej ojciec, aby zapewnić rodzinie podstawy egzystencji. Cztery tysiące złotych to nie była jałmużna. To była forma zadośćuczynienia. Forma recognition wieloletniej, często niedocenianej pracy. Każda złotówka miała swoją historię, historię niedożywionych dzieci, których rodzice odkładali na ich edukację, historię marzeń odkładanych w nieskończoność, historię wyrzeczeń.
Media walczyły o każdy szczegół tej historii. Jedni widzieli w tym propagandowy chwyt, inni realną zmianę. Ale dla emerytów liczyło się tylko jedno: możliwość odetchnięcia, możliwość spokojniejszego patrzenia w przyszłość. Anna, emerytka z małej wioski pod Lublinem, pierwszy raz od lat mogła pomyśleć o czymś więcej niż tylko przetrwanie. Może wreszcie kupi książki, które zawsze chciała przeczytać. Może wspomoże wnuki. Może pozwoli sobie na mały, ale jakże ważny komfort. System emerytalny stawał się żywym organizmem. Nie był już only numeryczną maszynerią, ale miejscem, gdzie ludzkie losy spotykały się z ekonomiczną koniecznością. Gdzie cyfry stawały się historiami, a statystyki ludzkimi emocjami. Ale pytanie wciąż pozostawało, czy to koniec, czy dopiero beginning? Czy cztery tysiące złotych to początek prawdziwej rewolucji w myśleniu o seniorach, czy tylko chwilowy błysk nadziei? Odpowiedź była tak skomplikowana, jak same ludzkie losy. Tak nieprzewidywalna, jak życiorysy emerytów, którzy przez dziesięciolecia budowali fundament dzisiejszej Polski.